Witam serdecznie. Jesteśmy w Lesie Murckowskim, dawnej Puszczy Śląskiej. Koło mnie pan Sławomir Forystek z Lasów Państwowych. Proszę pana, co to jest puszcza?
No, na początku witam Państwa, witam Pana. No, tutaj jesteśmy na granicy lasów murckowskich. Za naszymi plecami jest rezerwat Las Murckowski, natomiast po lewej stronie lasy gospodarcze, w których gospodarują leśnicy. Ten fragment lasu, Las Murckowski, uważany jest właśnie za fragment tej Puszczy Śląskiej, czyli lasu, gdzie nie jest tknięty ręką ludzką, czyli leśnik tam nie gospodaruje.
Czyli jak ludzie zaczęli gospodarować, to skończyły się puszcze, tak?
Tak, gospodarując lasami, w pierwszym etapie to była taka gospodarka, że ludzie przechodzili po tych lasach i korzystali, ale chodzili po puszczach. Natomiast jak zaczęto w tym momencie prowadzić już taką gospodarkę, czyli wyciąć drzewo, ale w zamian posadzić dla przyszłych pokoleń nowe, młode pokolenie, to w tym momencie no już nie jest to puszcza, tylko las, gdzie gospodaruje człowiek. Czym się to różni? Tutaj przyroda sama sobie gospodaruje w tych puszczach, lasach naturalnych, a w lesie gospodarczym gospodaruje człowiek.
A zatem, ponieważ weekend zapowiada się bardzo ładnie, opady prognozowane są tylko z soboty na niedzielę, a sobota i niedziela będą bardzo ciepłe, do 26-7 stopni. Niewykluczone, że w niedzielę w niektórych miejscach będzie i 30 stopni. Zatem takie miejsce jak to, zacienione, tutaj cały czas jest temperatura do zniesienia, utrzymuje się na mniej więcej tym samym poziomie, wilgotność również jest zapewniona odpowiednia, świeże powietrze, więc warto tutaj przyjechać. Nieopodal jest bardzo ładny parking, są jeziorka, także zapraszam do lasów, w tym i do tego tutaj. I jeszcze jeżeli chodzi o ciśnienie, ponieważ w ostatnich dniach dość mocno wiało, dlatego że zmieniały się fronty, w tej chwili ciśnienie już jest wyrównane i też nie będzie wiał wiatr, więc weekend zapowiada się naprawdę przeurokliwie, z bardzo dobrą temperaturą, z dużą ilością słońca i bez przykrego wiatru.
Chciałbym tylko zaprosić wszystkich słuchaczy do odwiedzania naszych katowickich lasów w różnych formach rekreacji, czy to pieszo, czy to na rowerze. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Dziękuję panu.
Dziękuję.
Radio Katowice.